Firma Ricoma to jeden z największych producentów hafciarek przemysłowych na świecie. Przedstawiamy najpopularniejszą z hafciarek jednogłowicowych, piętnastokolorowy model piętnaście zero jeden T C z automatycznym zmieniaczem piętnastu kolorów. Haftuje na powierzchniach płaskich, czapkach, jak też gotowej odzieży. Dzięki piętnastu igłom i piętnastu kolorom łatwo wykonamy wspaniałe, wielokolorowe hafty. Wyposażona w jedenaście tamborków o różnych rozmiarach. Duża prędkość pracy, aż do tysiąc dwieście wkłuć na minutę. Wyposażona jest w siedmiocalowy, kolorowy ekran dotykowy. Posiada dużą pamięć, w której możemy zachować dwadzieścia milionów ściegów lub dwieście haftów. Transfer plików jest bardzo prosty poprzez klucz U S B lub też połączenie bezpośrednie kablem internetowym z naszym komputerem. Hafciarka jest wyposażona w bardzo precyzyjne oświetlenie L E D, które oświetla pole haftu. Panel sterowania pozwala na bardzo prosty wybór tamborka do pracy oraz widoczność tamborka wraz z haftem na ekranie. Specjalny klawisz obrysu haftu zabezpiecza przed uderzeniem igły w ramkę tamborka. Na hafciarce Ricoma bardzo prosto zrobimy aplikację, a także specjalistyczne hafty trójwymiarowe trzy D. Dzięki dużej ilości akcesoriów dodatkowych możemy haftować na bardzo trudnych elementach, takich jak plecaki, paski, buty lub duże elementy płaskie typu flagi czy sztandary. Zapraszamy serdecznie do naszego biura w Krakowie, gdzie mamy wystawioną hafciarkę i można ją przetestować i wypróbować. Dziękuję.